Dzień dobry.
Dobra.
Kolejny dzień urlopu i rowerowa wycieczka dzisiaj. Sobota dzisiaj jest, nie?
Niestety. Już w sobotę.
Niestety. O, już tydzień zleciał. Ale nie wiem, ile zrobimy, dokąd jedziemy, tak bez planu. Nawet na razie nie mam włączonej mapy, bo w sumie no nie mam pojęcia, dokąd zajedziemy. O. Nogi mnie bolą po tym wczorajszym treningu, więc może zaraz będziemy wracać.
Ja to się nawet nie odzywa.
Pojeżdżone.
Od góry ładnie wygląda.
Mhm. Wielkie, nie? Trzy.
Strasznie, jeszcze trzy obok siebie.
Rower, rower. Będziemy uciec z tego lasu.
Jezu, ile ich tu jest.
No my tu na nogach nie dochodzimy, nie?
Tu mam go tu.
Ja idę po tą torbę, wiesz?
Specjalnie ją uprałam po tych śliwkach ostatnio.
To teraz ubierzesz po kurkach, jest ich pełno.
Po co wchodzić do lasu?
No właśnie, tylko nawet jeszcze trzech kilometrów, kochani, nie przejechaliśmy. Tam jest jeszcze jeden.
Gdzie? Ojej.
Tam coś jest. Gdzie ty widzisz?
No tam.
A tam? Tam, tam.
Proszę. Tego możesz usłyszeć. Ała.
Noży... U, nożyka nie zabrałem. Uciekamy stąd, Kasiula, bo nie wyjedziemy. Udało się wyjechać z lasu. Godzinę jechaliśmy chyba te pięć kilometrów przez te grzyby. Cała torba grzybów. Pierwszy dzisiaj.
Ojej?
No.
Gdzie?
No po lewej lata. O. Kolejny latający. Dopiero drugi dzisiaj. Zniknął gdzieś.
Mało coś.
Siedzi tu na słupie.
Jaki śmieszny.
Widzisz tą stację benzynową? Pierwszy raz widzę coś takiego. To jest pierwszy etap dzisiejszej podróży. Bogoria, tak się nazywa ta miejscowość.
Prawie jak w domu.
Prawie jak Pogoria.
Mhm.
Chodź na ławeczkę Seus. To jest największa atrakcja tej miejscowości. Kabanos.
Boję się następnych atrakcji.
Ty może dasz radę, ja nie mam siły.
Trzymaj.
Wiem, że Kasia ma więcej siły, to...
Smacznego.
Masz radę.
Ten to zezart. Ale ten to jest chyba dobry. Wypatrzony z drogi.
Mm.
Pamiętasz, jakie to było dobre piwko?
Było jakieś takie specyficzne. Takiej atrakcji się nie spodziewałaś, co? <clears throat> No widzisz, jednak coś wymyśliłem. Po drodze. Pałac w Kurozwękach. Tutaj też jest ta zagroda żubrów. Mhm. No i tak się prezentuje pałac. Ale Kasia nie jest dzisiaj przygotowana, więc wam nic na jego temat nie powiem. Więc jak chcecie coś się dowiedzieć, to internet.
Nie wiem, tylko że tam jest takie stare drzewo.
Tutaj rzeczka płynie, fajna, czyściutka. I te drzewa tutaj są imponujące niektóre. Tam jest napisane, co to za drzewo? Czy tylko pomnik przyrody? Nie, tu jest. Jaki?
Lonalistny.
Platon. Niezły, nie? Ciekawe, ile ma lat.
Przeczytaj. Fajna by to była wycieczka. Ale popsuje się tym kurką.
Raz tak?
Nie, to był taki to.
Co pijesz?
Jeszcze woda.
Co to za ozdoba?
To jest chyba reklama.
Piękne. Kolejny bocik. Ale nie wiem, który już. Piąty? Dwa!
Co to zamówiłeś?
Kasia już umiera z głodu. Schabowe X X L. Ciekawe jakie dobre. czterdzieści pięć złotych w zajeździe poranek przed pałacem. Próbujemy. No i jak?
Bardzo dobry, trochę zasłony.
Zasłony?
No, jak dla mnie trochę tak, ale ogólnie to jest...
Jest dwa razy większy niż ostatnio, nie?
Mhm.
Jeżeli ostatnio był za dwadzieścia osiem złotych.
No, miałeś maluszka, teraz masz.
No, pół talerza.
Dobra.
Przegięcie ta ilość, co? Nie damy rady całego.
No jednak nie tak jest na spakusie, jak myślałam.
Hmm. Bierzemy to. Gdzie na wieczór, co?
Te bułeczki.
No, nie, nie wciśniemy już więcej.
Nie no, trzy słabym, ale to już by było takie
No to trochę jak trzy schabowe w cenie dwóch.
brutalne.
Koniec wycieczki. siedemdziesiąt osiem kilometrów. No pół koszyka grzybków. Więcej niż na wczorajszym zbieraniu.
Do jutra.
No jeszcze pokażę może ile zostało jak obiorę. Jeszcze po te kurki mógłbym pójść tam na górę, nie?
No, możesz iść, bo jak już będziemy robić, to trzeba ogarnąć wszystko.
Tyle po obraniu. Jak zawsze o tej porze. Najwięcej kurek.